Dzisiaj więcej tematów kulturalnych i społecznych, bo miejsce niezwykłe i rozmówca, który na pewno podzieli się z nami swoimi przemyśleniami. Dzisiaj pan minister Jarosław Sellin jest naszym gościem.
Dzień dobry.
Startuje pan z drugiego miejsca w okręgu pomorskim. W ostatniej kadencji w komisji, która pewnie najbardziej by pana interesowała, czyli tej dotyczącej kultury i edukacji, przewodniczącym był deputowany z węgierskiego Fideszu. Pytanie, jak wyobraża sobie pan współpracę w następnej kadencji? Z kim pracowałoby się panu najlepiej i jak pana frakcja Europejskich Konserwatystów i Reformatorów wyobraża sobie współpracę i z Fideszem, ale także z innymi frakcjami?
Przede wszystkim liczę na to, że europejscy konserwatyści i reformatorzy będą większym klubem niż dotąd i różne sondaże pokazują, że jest na to szansa. Nawet Brytyjczycy, którzy jednak chyba będą musieli wziąć udział jeszcze w tych wyborach, a potem zobaczymy, mam nadzieję, że nigdy nie wyjdą z Unii Europejskiej, ale jeśli wyjdą, to za jakiś czas, wzmocnią też oczywiście swoimi eurodeputowanymi tę frakcję. I być może to będzie trzecia albo druga frakcja pod względem liczebności w Parlamencie Europejskim. Więc liczę na to, że dużo członków tej frakcji będzie pracować również w tej komisji. I być może to kierownictwo nad tą komisją da się również utrzymać. No to jest oczywiste, że jeśli chodzi o wrażliwość naszą i polityków z węgierskiego Fideszu, ona jest podobna, jeśli chodzi o rozumienie tego, czym Europa w sensie kulturowym jest. My uważamy, że Europa w sensie kulturowym jest cywilizacją, jest jedną z kilku cywilizacji na świecie, ale cywilizacją konkretną, zbudowaną na trzech fundamentach, na trzech filarach, to jest na religii chrześcijańskiej, na filozofii greckiej i na prawie rzymskim. I warto o tym mówić, warto to przypominać, warto o tym dyskutować i na bazie tych filarów budować również Unię Europejską jako organizację międzynarodową, bo w przeciwnym razie, jeżeli się o tych korzeniach zapomina, no to właściwie projekt nie może się udać.
Dosyć optymistycznie założył pan, że jest szansa na drugie albo trzecie miejsce, jeśli chodzi o liczebność pana frakcji w Parlamencie Europejskim. Mamy dwóch głównych tak zwanych szpicenkandydatów na stanowisko przewodniczącego Komisji Europejskiej z Europejskiej Partii Ludowej pan Manfred Weber oraz pan Timmermans z Socjalistów i Demokratów. Jak wyobraża sobie pan współpracę w obu tych wariantach, który byłby korzystniejszy dla frakcji, czy w której się pan znajduje, czy był pan by może w opozycji, niezależnie od tego, jaka frakcja będzie stanowiła większość?
Przede wszystkim nie dzielmy jeszcze skóry na niedźwiedziu. Nie wiemy, jakie te wybory przyniosą wyniki w poszczególnych krajach. Wygląda na to, że sił eurorealistycznych będzie więcej niż dotąd, a sił lewicowo-liberalnych mniej. I liczę na taką zmianę w przyszłej kadencji Parlamentu Europejskiego.
Więc niezależnie od tego, czy dotąd dominujące dwie grupy wskazały jakiś szpicenkandydatem, czy nie, moim zdaniem dopiero po 26 maja, czy po zakończeniu tych wyborów do Parlamentu Europejskiego zacznie się prawdziwa gra o to, jak się policzymy, gra o to, kto może stanąć na czele Komisji Europejskiej i innych instytucji ważnych w Europie, również wewnątrz Parlamentu Europejskiego. My będziemy starali się po prostu wzmacniać te siły, które mieszczą się w nurcie konserwatywnym, prawicowym, eurorealistycznym, niekoniecznie eurosceptycznym, bo i takie siły się pewnie pojawią, a jeśli ten eurosceptycyzm rozumieć jako wrogość wobec Unii Europejskiej. My nie jesteśmy taką siłą. My uważamy, że Unia Europejska mimo różnych bolączek, różnych kryzysów, które przechodzi, jest projektem wartościowym dla Europy. Natomiast z chorób, które toczą Unię Europejską dzisiaj, trzeba ją wyleczyć.
Zastanawiam się tak, czy powoli ta frakcja, do której należy Prawo i Sprawiedliwość, nie staje się bliższa właśnie eurosceptykom niż Europejskiej Partii Ludowej. Gdyby Europejska Partia Ludowa najprawdopodobniej wyobraża sobie sojusz z socjalistami i demokratami, taką wielką koalicję. Czy wtedy ta współpraca z eurosceptykami bądź osobami otwarcie wrogimi Unii Europejskiej to byłoby coś, na czym partia, do której pan należy, by się skupiała?
Zależy, jakie cele by sobie ta koalicja, powiedzmy, eurosceptyków wyznaczyła. Jeśli by to były wyraźnie cele zmierzające do tego, żeby Unia Europejska przestała istnieć, to trudno nam sobie taką współpracę wyobrazić. Ja szczerze mówiąc trochę liczę też na ewolucję, bo ona w poszczególnych narodach europejskich jest widoczna w elektoratach, na przykład na ewolucję chadeków. Moim zdaniem chadecy trochę zatracili tą swoją ideowość. Niektórzy sobie żartują, że niektórym chadekom trzeba przypominać, jak znak krzyża się robi, bo zapomnieli. To są może złośliwe żarty, ale o czymś mówią, więc jeśli by się okazało, że nawet po tych różnych wydarzeniach, które ostatnio mieliśmy, na przykład tragedia katedry Notre Dame, to co zobaczyliśmy w społeczeństwie francuskim związane z tą tragedią, że nagle się okazuje, że w miejscach publicznych są ludzie, którzy nie wstydzą się modlitwy, nie wstydzą się swoich chrześcijańskich korzeni, że jeśli by takie trendy się umocniły i na przykład wewnątrz Europejskiej Partii Ludowej okazałoby się, że jest powrót do chrześcijańskich korzeni, do chadeckich wartości, które reprezentował Adenauer, De Gasperi czy Schuman, czyli założyciele Unii Europejskiej, to tu współpraca byłaby możliwa.
Czy nie jest tak, że dla rosnącej jednak liczby Europejczyków te wartości europejskie mają Korzeń, o którym pan mówi, ale jednak pień i kwiaty dzisiejsze już są dla nich trochę inaczej rozumiane. To jest świeckość instytucji, to jest otwartość, to jest dialog z mniejszościami i ochrona praw człowieka także poza Unią Europejską.
Swoiście rozumianych.
I
Rzeczywiście sekularyzacja zachodniej Europy postąpiła bardzo daleko, ale też są symptomy, które by wskazywały na to, że następuje coś, przynajmniej w zarysie to już widać, jak desekularyzacja. I być może to jest kwestia siły pokolenia 68. Często się o tym mówi w sensie socjologicznym, że pokolenie 68 bardzo przyspieszyło sekularyzację Europy i odejście od tych właśnie korzeni, o których mówiliśmy na wstępie, ale być może jest to tylko kwestia właśnie tego czasu dominacji tego pokolenia, a w nowych pokoleniach być może odkrywanie na nowo piękna kultury europejskiej, cywilizacji europejskiej zbudowanego na tych trzech filarach, o których mówiliśmy na wstępie, będzie na nowo odkrywane. Ja oczywiście na to liczę, ja takie symptomy dostrzegam w poszczególnych państwach europejskich, również widząc, jakie siły nowe polityczne się rodzą w poszczególnych państwach europejskich i jakie wartości za sobą niosą.
czy to nie jest tak, że są nowe siły, które są taką, niektórzy mówią, konserwatywną rewolucją i one są głośne i są w stanie zdobyć powiedzmy 10% poparcia w społeczeństwie, przy połowie frekwencji to jest 20 bądź więcej, no ale
Cały czas mniejszość.
jednak cały czas mniejszość przy nawet w Polsce olbrzymim spadku religijności wśród młodszego pokolenia.
Ja tutaj nie mieszałbym religii w te sprawy, bo również osoby niekoniecznie gorliwe religijnie mogą uznawać czy doceniać dorobek cywilizacyjny Europy zbudowany na tych trzech filarach i na wartościach chrześcijańskich również. To niekoniecznie się wiąże z gorliwością w praktykach religijnych, czy z tym, co pan mówił, zawarł w pytaniu, że trzeba dotować instytucje religijne. To nie z tym się wiąże, tylko z wartościami, które ta cywilizacja niosła. Wiadomo, że na przykład skoncentrowanie uwagi na prawach człowieka, na indywidualnych prawach człowieka bierze się z wartości chrześcijańskich. W innych cywilizacjach tego skoncentrowania uwagi na indywidualnym człowieku nie ma tak silnego jak w Europie i to wynika z wartości chrześcijańskich. Oczywiście jest inna sprawa, jak dzisiaj rozumiemy te prawa człowieka i na czym się koncentrujemy, myśląc o nich.
Porozmawiajmy może o sposobach dystrybucji kultury i dostępu do niej w XXI wieku. W nowej agendzie kulturalnej z 2018 roku bardzo dużo uwagi przyłożono do kwestii właśnie dostępu przez nowe technologie. Ja mam takie wrażenie, że następuje takie ujednolicenie formy Mamy coraz więcej osób, które doświadczają w ten sam sposób, ale jednak dystansujemy się w tym, czego doświadczamy. Na poziomie treści każdy wybiera sobie swoją bańkę i mamy wspólnoty, które oglądają te same seriale, porozrzucane po różnych krajach, słuchające takiej samej muzyki. No jednak mamy takie same serwisy streamingowe. Jak pan to odbiera? Czy to jest szansa na stworzenie takiej właśnie odrębności i dopasowanie sobie tego, co mi pasuje? Czy są przy tym też jakieś idące zagrożenia, brak wspólnoty przy szerszym dostępie do kultury?
Tego się oczywiście nie uda uniknąć. No, technologia żyje swoimi prawami, przedstawia nowe oferty używania dostępu na przykład do dóbr kultury za pomocą nowych instrumentów technologicznych i one są podobne wszędzie. Tak? Podobnie używamy smartfonów, podobnie używamy laptopów i tak dalej. Ważna jest treść, co możemy znaleźć w ramach używania tej samej technologii. I tutaj też się nie uniknie tego, co pan nazwał bańkami. Każdy jest taki nadmiar treści dzisiaj pod różnym względem, tak? Na przykład treści informacyjnych, albo publicystycznych, albo właśnie kulturowych, że każdy jednak w tej szerokiej przestrzeni dostępu będzie szukał czegoś, co mu najbardziej odpowiada. Więc siłą rzeczy będziemy się w pewnych bańkach zamykać. Tego nie unikniemy, bo nie jesteśmy w stanie skonsumować wszystkiego, popróbować wszystkiego, albo powiedzieć, ja jestem obiektywnym konsumentem, bo ja mniej więcej wszystko oglądam. Nie sposób. Trzeba dokonywać wyboru. Masz swoje ulubione portale, masz swoje własne fascynacje na przykład kulturowe i tylko do tego sięgasz. Tego się nie da uniknąć. To jest pewien problem, dlatego że żyjąc w tych odrębnych bańkach różnego rodzaju, my mamy coraz większy problem z komunikowaniem się wzajemnym, bo żyjemy czym innym, innym językiem się nawet trochę zaczynamy posługiwać i tak dalej. Nie wiem, jak to daleko zabrnie, jak cywilizacja globalna, jak daleko nas w tej dziedzinie zaprowadzi, ale takie niepokojące zjawisko jest i nie ma dobrej recepty na to, żebyśmy stworzyli takie interkonektory między tymi bańkami, tak? Na razie się dywersyfikujemy. To rzeczywiście jest widoczne. Na razie się dywersyfikujemy również politycznie. Również odbiorcy na przykład świata polityki żyją w bańkach, tak? Jedni słuchają tych mediów, drudzy innych mediów i widzimy dwa różne światy, tak? W odbiorze kultury może być zupełnie podobnie. Jak ktoś się fascynuje wyłącznie disco polo, no to będzie sięgał wyłącznie do takich kanałów, które mu to dostarczą. Jak ktoś się fascynuje wielką operą, to będzie sięgał do takich kanałów i porozumienie jest bardzo trudne wtedy.
Jednym z pomysłów ograniczenia wszechmocy pośredników, ograniczonej liczby gigantów technologicznych, które decydują o tym, jakie treści zyskują popularność w Europie, było wprowadzenie tak zwanego artykułu 13, który był częścią szerszej dyrektywy o dystrybucji dóbr kultury. Jak pan postrzega takie próby tak naprawdę ochrony sytuacji artystów, ograniczenia tego, jak dystrybutorzy udostępniają treści poprzez zmuszenie ich do płacenia tym, którzy tę kulturę tworzą, nawet kosztem ograniczenia dostępu?
Tu mamy do czynienia z dramatycznym, jak w tragedii greckiej, czyli nierozwiązywalnym konfliktem wartości. Z jednej strony jest wartość, jaką jest twórczość artystyczna, czy nawet dziennikarska, która jest twórczością oryginalną i trzeba po prostu za nią zapłacić, tak, bo ktoś się wysilił i coś stworzył. A z drugiej strony mamy inną wartość, wartość, która też na przykład z perspektywy ministra kultury jest ważna. Powszechny dostęp do dóbr kultury i wolność słowa. I tutaj w przypadku tego dokumentu, o którym mówimy, zwanego w skrócie ACTA 2, przegłosowanego przez większość w Parlamencie Europejskim, mamy niestety konflikt tych wartości. I trzeba było podjąć decyzję. Rzeczywiście myśmy podjęli decyzję, moje środowisko polityczne, że jednak w konflikcie tych wartości najważniejszą wartością jest wolność słowa. Jeżeli ona jest zagrożona, to za takim dokumentem nie głosujemy. Pracujmy nad nowym, nad lepszym, zabezpieczającym artystów czy dziennikarzy, ale nie ten, bo on jest po prostu źle skonstruowany. Inni uznali inaczej. I szczerze mówiąc, to jest rzecz, w której złotego środka się nigdy nie znajdzie. Zawsze będzie, jak się przesunie albo w tą stronę, albo w tą stronę, to będzie krzyk albo z jednej, albo z drugiej strony. Więc niestety trzeba często takie dramatyczne wybory dokonywać.
Mamy dla pana małą niespodziankę dotyczącą właśnie dóbr kultury. Pana teraz bym poprosił o nieograniczony dostęp i sięgnięcie po znajdujący się pod naszą tacą przedmiot. Jakby mógł pan otworzyć to, co znajduje się pod tacą? Rozpoznaje pan
Płyta muzyczna. Dobrze trafiliście, bo jeśli chodzi o różne rodzaje kultury tworzonej przez człowieka, to ja jestem najbardziej wrażliwy właśnie na muzykę. Uważam, że jak mówił słynny filozof polski Leszek Kołakowski, wszystkie dziedziny twórczości kulturalnej człowieka są możliwe do racjonalnego wytłumaczenia, skąd się wzięły, jakie konsekwencje niosą i tak dalej, i tak dalej. Tylko muzyka jest nie z tego świata. <laughs> I to jest bardzo dobra definicja.
nawet taka muzyka? Bo tutaj mamy przykład właśnie popularny, jakby pan mógł.
Ale właśnie, ale co my tu mamy? My tu mamy muzykę popularną po prostu, Made in Italy, A więc takich artystów jak Zucchero, Albano i Romina Power, niedawno w Polsce goszczący Angelo Fabiani, Toto Cutugno, Ricchi Poverti, Tony Reni, Umberto Tozzi.
Czy to jest kultura i muzyka, która pana zdaniem powinna być wspierana, czy jednak nie przystoi temu, żeby i minister kultury, i instytucje?
Jest. To jest kultura, ludzie kochają popularne pieśni, szlagiery, przeboje właśnie popularnych piosenkarzy i je śpiewają, grają, chodzą na koncerty, się fascynują. Ale jest to ta dziedzina kultury, która się sama broni komercyjnie i moim zdaniem wsparcia publicznego nie potrzebuje. Ja uważam, że wsparcie publiczne potrzebują niszowe części kultury, wsparcia publicznego, finansów publicznych, mecenatu publicznego. Natomiast tutaj w przypadku takich artystów i masowe koncerty, które są w stanie zorganizować, i masowo sprzedawane płyty, na tyle dobrze taka popularna kultura się sprzedaje, że artyści nie potrzebują wsparcia publicznego. Wspierajmy publicznie, jeśli chodzi o muzykę, opery, filharmonię, również jazz, bo to też jest mimo wszystko niszowa dziedzina.
A czy nie jest tak, że to jest dotowanie odbiorców, którzy i tak mają więcej środków i to jest pewien swego rodzaju snobizm? To znaczy,
Niekoniecznie, wie pan, bo na przykład w Polsce, ja jestem melomanem, chodzę do filharmonii i w Polsce ja na salach filharmonicznych wśród melomanów widzę, dostrzegam przede wszystkim ubogą polską inteligencję, właśnie niezasobnych ludzi. U nas nie ma jeszcze tego snobizmu jak w Nowym Jorku, że do Metropolitan Opera cała śmietanka finansowa chodzi na przedstawienia operowe, tak? U nas jeszcze ten snobizm dopiero bogatych ludzi się tworzy, żeby chodzić do opery czy do filharmonii. Póki co
dlaczego nie wspieramy właśnie tego typu polityką?
właśnie wspieramy, właśnie dlatego wspieramy filharmonię czy opery, żeby ta uboga polska inteligencja, której nie stać by było na bilet za 200 zł, ale za 20-30 już może stać, żeby jednak mogli korzystać z tego, co najbardziej kochają.
Snobizm?
I to zawsze trzeba w każdym kraju analizować, jakie są potrzeby. W Polsce takie potrzeby są.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był minister Jarosław Sellin. Widzimy się w następnych odcinkach. Dajcie znać, o czym powinniśmy porozmawiać z polskimi politykami. Czekamy na wasze łapki w górę i subskrypcje.